Skąd wiesz, że szuka? To może broda była droższa. Jadę. W piątek, koło drugiej.
Ty w piątek już
Jasne, od szesnastej.
No ale... To jest właśnie pani, która pisała, znaczy prezesa, która pisała, to jest
Mamy okazję
Się okaże, że tutaj jest jakiś krytyk sztuki piszący do Najsławniejszego.
Nie, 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 to nie. Sugestiami jak rozmiar. Ale projekt może zrobić, no i No właśnie, a cieszymy się bardzo, bo mówiliście ciągle systematycznie przekazywaliśmy
No nie mam śmierdzącej pracy. W farbach siedziałem, naprawdę to była trucizna. Poza tym ja mieszkam w Bielsku i to jeszcze... Jeszcze, jeszcze. Dzwonił do mnie wczoraj. Ja nie wiem, bo nie ma czasu, jest kolejka do komputera. Codziennie. Siły powiedziałem, że nie mam dzisiaj tyle Na jednej stronie A cztery. Cała noc się mordowałem zaprojektowaniem tego. I okazało się, że
Dobra.
Przynajmniej tymi pierdołami. Tymi pierdołami.
Tak, granatowy, ale
Dobry wieczór Państwu. Witam serdecznie Panie i Panów wszystkich zebranych dzisiejszego wieczora. Po raz pięćdziesiąty piąty, jak obliczyłem w moim pamiętniku, w którym zbieram y, pamiątki z wystaw, które się u mnie odbyły. Tym razem witam Was w imieniu Agaty Tomiczek-Wołąciej na jej autorskiej wystawie, zorganizowanej dzięki pomocy różnych ludzi dobrej woli, których pozwolę sobie króciutko odczytać, bo tak wypada. A więc był to między innymi Urząd Miejski Wydział Kultury i Sztuki, Urząd Wojewódzki Wydział Kultury i Sztuki, jak zawsze Polmos, Warta, Quick Photo, którego przedstawicielka jest tutaj na sali, który robił wszystkie oprawy do katalogu, wszystkie fotografie. Firma A B, której pijemy wino, zdrowie firmy A B. Firma Szklarska, która zawsze nam tu pomaga w wszystkich y, brakach y, szklarskich. Proszę Państwa, no i firma Axiom, która pomaga w remontach tego obiektu, który się już od osiemnastu lat remontuje, być może kiedyś się w końcu zakończy jego remont. Oraz Radio Bielsko, które reklamuje nas przy okazji wszystkich wystaw. Jeśli kogoś pominąłem, serdecznie przepraszam i wszystkim serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że ta pomoc będzie okazywana w dalszym ciągu mojej galerii, która dzięki takiej pomocy istnieje już od lat prawie teoretycznie jedenastu, praktycznie od y, ośmiu, a wystawy organizuję już od siódmy rok. To jest siódmy sezon kulturalny, jest to otwarcie sezonu kulturalnego w tej mojej galerii, w której różne zajęcia się odbywają. Między innymi pokażemy Wam próbkę tego, co robimy zespołu, który śpiewa własne autorskie piosenki, ale to będzie piętro wyżej, dlatego potem poproszę Was o przejście w górne części, już w zasadzie domowe, ale otwarte dla wszystkich przyjaciół galerii. Serdecznie Was witam i dziękuję. Gratuluję. Wszystkiego dobrego.
Ja chciałam również bardzo podziękować Frankowi za umożliwienie tutaj zorganizowania wystawy. Wszystkim sponsorom, którzy przyczynili się do tego, że taki ładny katalog mógł powstać i w ogóle do zorganizowania wystawy. Chciałam również podziękować Teresie Sztwiertni, która użyczyła talentu, tym razem pisarskiego, przy katalogu. No i właściwie moją intencją było, żeby zaprezentować pracę z okresu ostatnich pięciu lat. Jest to jakiś taki wybór. Głównie po to, że, żeby może mieszkańcy Bielska mogli <laughs> zobaczyć, co robię, ponieważ od niedawna mieszkam w Bielsku. Także Chciałabym zaprosić Państwa do obejrzenia i jeżeli miałabyś ochotę, Teresa, coś powiedzieć, to...
No, ponieważ zawsze y, przy okazji wernisaży y, albo ktoś otwiera i to jest takie oficjalne, albo biedny, y, zdenerwowany autor musi powiedzieć parę słów, to może ja y, powiem coś osobistego, ponieważ znamy się z Agatą od lutego, to może opowiem, jak to się stało, że napisałam ten, ten krótki wstępik. Otóż pewnego lutowego wieczoru niespodziewanie mm, przyszedł do mnie Rysiek Pielesz, przyprowadził ze sobą nieznanych mi ludzi, Agatę i Romka. Miałam wtedy straszną grypę i byłam bardzo niezadowolona, że ktoś w ogóle mi zakłóca spokój i byli to goście niezapowiedziani. Okazało się, że Agata się chciała skonsultować w sprawie ewentualnej jakiejś wystawy, no i przyniosła albumy, fotografie i swoje foldery. Jakoś przełamałam tą niechęć początkową i opanowałam grypę, chwilę z nimi porozmawiałam i później zostałam z jej albumami.